Cześć, tutaj Moonlabby. Niestety gdzieś mi zniknął filmik, jak rozpakowywałam ten dzień z kalendarza i pokażę Wam zawartość, ponieważ już pracę zrobiłam i też większość filmu z tego, jak tworzyłam pracę, niestety mi zniknęła. Mieliśmy w środku takie ekstra elementy do shakerów i od razu postanowiłam użyć właśnie jednej z nich, z zawartości właśnie tego mojego okienka od Anity i zrobić taką kartkę. Jeżeli chodzi o sam proces tworzenia, no niestety dopiero będziecie mieć tak naprawdę od połowy, może <laughs> nawet troszkę dalej, bo chyba przez przypadek usunęłam film, albo on sam się usunął w momencie, gdy miałam za dużo rzeczy już na telefonie i przestały się mieścić. Tutaj <laughs> trząsę nim, bo troszkę elementów się zablokowało, ale poklepanie po pleckach zawsze kartce pomaga i tym razem również było tak, że po poklepaniu wszystkie elementy znowuż pięknie się szejkowały. Pokażę Wam również, co dostałam w kalendarzu od mojego męża. Tu jest akurat kręcone z ręki, bo też zapomniałam, jest to VersaFine w kolorze takim ciemnofioletowym. Bardzo fajne będzie do robienia kwiatków, także już też nie mogę się doczekać, żeby zacząć go używać, a teraz zobaczycie proces tworzenia kartki od środka. Mam już na bazę przyklejony panel pierwszy, do tego dystans oraz drugą kartkę i teraz zajmuję się shakerem. Jeśli chodzi o sam shaker, to ja już element ten miałam wycięty kilkukrotnie, także <laughs> tylko tutaj montuję tą folijkę, żeby wszystko ładnie działało. Używam też często właśnie tego ręczniczka, żeby nadmiar jakiś tam, co wycieknie kleju, od razu w ręcznik szedł. Jak możecie zauważyć, teraz bawię się ustawieniami nowej lampy pierścieniowej. Jeszcze jej nie ogarniam, dlatego i kadr jest jaki jest, ponieważ ona dosyć wysoko stoi i <laughs> ciężko mi jest to zobaczyć. Oraz no, ustawiłam żółte światło, mimo tego, że właśnie kupiłam ją po to, żeby było białe światło, ale już ogarniam, który to program jest, <laughs> żeby właśnie mieć to takie białe, ładne, naturalne światło, o które mi chodziło i w sumie przez które kupiłam tę kamerę, Jezu, lampę ze statywem, lampę pierścieniową. Tutaj ten klej przyklejałam tu tym klejem do wszystkiego z Actiona i on jak wycieknie, to jest łatwy do usunięcia, to gazem czy właśnie jakimś ręczniczkiem usuwam. W tym wypadku akurat coś mi nie pasowało i przykleiłam drugą folię, ale miałam właśnie wycięte dwie takie same. Coś mi po prostu zarysowało się na tej folii w momencie przyklejenia, także <laughs> zdecydowałam się użyć jednak tej drugiej folii. I tutaj to, co mi gdzieś tam Tego kleju troszkę wyciekło, to zbieram. One takie nitki się tworzą, troszkę jak sklejone gorąco. I jeszcze postanowiłam, że troszkę mocniej to podkleję, bo aż tak mocno nie było przyklejone, dlatego chciałam, żeby to się dobrze trzymało, no i najpierw wycięłam sobie wszystko i później mocniej dokleiłam. Dzięki temu mam pewność, że wszystko będzie na swoim miejscu, nic tutaj się nie przesunie, folijka będzie idealnie dopasowana i przyklejona i ten klej też jest mega, jeżeli chodzi właśnie o shakery, to mogę go Wam polecić o tyle, że nie było jeszcze sytuacji, w której ten shaker by mi puścił w jakiś sposób, a Magiciem no niestety tak się działo, że ten <laughs> po czasie jakby ta folijka odchodziła, jak się go troszkę tam shake'owało, używało, ruszało, to niestety on się psuł, a przy tym kleju nie ma tej możliwości, żeby coś takiego się stało, jeżeli odczekacie i w dobrym miejscu nałożycie ten klej, dociśniecie wszystko, dacie temu chwilę, żeby załapało, ponieważ ten klej tworzy właśnie takie nitki jakby i wiele powiązań w jednym miejscu z innym punktem, którym kleicie. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Nie rozpuszcza on niczego, tak jak na przykład robi to superglue, tylko wytwarza taką powierzchnię pomiędzy, która się składa z takich właśnie tych drobnych niteczek kleju, które wszystko ze sobą spajają. Także jest świetny, jeżeli chodzi o zastosowanie właśnie w shakerach. Ja sobie jeszcze tutaj właśnie doczyszczam ewentualnie jakieś <laughs> pozostałości z tych niteczek kleju, czy jeżeli troszeczkę coś wyciekło, to też jestem w stanie to bez problemu usunąć, czy pensetą, czy po prostu tym razem gazą. Psiknęłam też tym płynem antystatycznym Ania, żeby wszystkie tutaj elementy, które umieszczę w moim shakerze, nie przyklejały się do szybki, a chciałabym użyć właśnie tych elementów, które dzisiaj w kalendarzu miałam od Anity, jak i również jeszcze trochę brokatu i takiego piasku z brokatem, także no, to się przydaje wtedy właśnie spryskać powierzchnię tym płynem. Przyklejam sobie teraz na mój shaker główny panel, żeby to zakryć. Ten biały powycinany element, on był wycięty, jeżeli się nie mylę, 8 albo 10 razy, no ja już to robiłam jakiś czas temu. I jeszcze docięłam sobie właśnie, żeby wstążka na samym tym prezencie shakerowym była innego koloru i jest ona właśnie w kolorze czerwonym, także taki zielono-czerwony prezent też na tym podkładzie zielono-czerwonym.
Z zielonym, czerwonymi elementami w sumie. A on jest taki troszkę beżowy, troszkę ekri, coś takiego. I teraz sobie wybieram elementy, które chcę umieścić w środku. Te perełki niestety nie zmieszczą mi się, więc odkładam je na bok, a resztę staram się włożyć już do tych tutaj dwóch dolnych okienek, ponieważ chciałabym to zrobić w taki sposób, że w dwóch dolnych znajdują się właśnie te elementy. Wydaje mi się, że one są z masy Fimo, chociaż mogę się mylić, są troszkę tak grubiej ukrojone i wydaje mi się, że one są od Alina Craft, <laughs> jeżeli dobrze pamiętam, gdzie Anita robiła zakupy. Także, żeby górne te okienka miały tylko i wyłącznie brokat z piaskiem i to też będzie taki ciekawie, ciekawie wyglądać moim zdaniem w taki sposób zrobienie tego shakera, żeby wszystkie okienka nie były takie same. I biorę tutaj różnego rodzaju właśnie brokaty, takie <laughs> typowo shakerowe rzeczy, kuleczki jakieś mikro właśnie przeźroczyste, to też bardzo ładnie wyglądają w każdym tego typu shakerze. Jak i również szukałam jeszcze innych elementów i w końcu zdecydowałam się użyć brokatu z piaskiem. On jest z Tediego, to są takie właśnie ogromne opakowania i wsypałam tutaj to. I tym razem robiłam shaker od drugiej strony, <laughs> żeby nie powiedzieć inaczej. Więc cały ten tył później posmarowałam klejem, ponieważ chciałam, żeby tłem naszego shakera było tło kartki. Dlatego nie przyklejałam już tutaj nic innego, tylko bezpośrednio nakleimy go sobie na kartkę. I do tego celu należy odwrócić wszystko do góry nogami i starać się jakoś dopasować w miarę równo, delikatnie docisnąć. Jeszcze mamy ten moment, żeby przesunąć milimetr w te czy we w te nasz shaker, docisnąć, no i co? I jest gotowy. Karteczka jest niemalże skończona. Ja zawsze lubię dodawać jakieś półperełki, jakieś dżety i tym razem zdecydowałam się na to Nuvo, które u mnie gości prawie że w każdej pracy ostatnio, które było w kalendarzu właśnie adwentowym mojego męża kilka dni temu, więc używam tutaj tych półperełek brokatowych. One bardzo ładnie wyglądają, bardzo łatwo się również kształtują, także uwielbiam je używać w swoich pracach i na pewno jakieś kolejne Pół perełki zakupię. I tutaj już macie <laughs> filmik, jak to wygląda na koniec, ponieważ coś mi znowuż ucięło. Jeszcze dołożyłam płatek śniegu na środku i taki kryształek czerwony, żeby to wszystko dopełnić. Także mam nadzieję, że moja dzisiejsza praca Wam się podoba. Jeszcze się tutaj bawiłam ustawieniami i w końcu znalazłam gdzieś takie, które <laughs> najładniej wyglądało, czyli to niebieskie, bardziej takie naturalne światło. I to już by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy vlogmas, a my widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!